Tomasz Drwal, gratulujemy wygranej.
Dziękuję bardzo.
Powiedz, jak się czułeś po tak długiej przerwie ponownie w oktagonie?
Czułem się bardzo dobrze, nie byłem w ogóle spięty, kontrolowałem swoje zachowanie, spokój, siłę spokoju, także no, efekt jest taki, że jest kolejna walka wygrana do przodu przez poddanie.
Tak planowałeś poddać go?
Właśnie nie planowałem, nie miałem żadnej strategii. Wiedziałem, że to jest gość z tych bijących, tych tak zwanych bijoków i szykowałem się na wymianę, ale no doszło do klinczu, doszło do okazji do tego, żeby trochę porozbijać w dole i wyciągnąć dźwignię.
Twoja walka z Amerykaninem była okrzyknięta jako jedna z ciekawszych. Myślisz, że fachowcy mogą się czuć zawiedzeni, bądź może usatysfakcjonowani?
Wiesz co, nie znam się na tych fachowcach i szczerze powiedziawszy to mam gdzieś to, co fachowcy mają, bo jak fachowiec jest taki mądry, każdy jest mądry, siedząc sobie za oktagonem, popijając sobie butelkę wody czy butelkę piwka i tak samo jest przed internetem, dlatego no to jest tak nieprzewidywalny sport, tam wszystko może się zdarzyć, łącznie z tym, że się z autopsji wiem, można poślizgnąć i tak dalej, to ciężka sprawa i tu szacunek dla tych, co walczą, dla tych, co podejmują walkę, bo tak naprawdę przegranymi są ci, którzy nie walczą w ogóle, którzy nie podejmują walki i to zarówno w oktagonie, jak i w życiu.
A co dalej? Teraz odpoczywasz? Czy jakieś starty już masz na horyzoncie?
Majówka, na majówce się zastanowię, co dalej, ale no myślę, że jeszcze w tym roku zawalczę.
Tutaj kibice na pewno wywołują to potencjalne starcie, być może dalekie. Tomasz Drwal, Mamed Khalidov, Tomasz Drwal, Michał Materla. Jak ty się do tego odniesiesz?
Myślę, że to jest takie podbijanie piłeczki z waszej strony, dziennikarzy, żeby nakręcać, nakręcać. Na dzień dzisiejszy jest to po prostu nierealne. Ja jestem tutaj na kontrakcie w organizacji MMA, tak, i nie mam tak naprawdę mocy decyzjalnej na to, żebym czy mogę, czy będę walczył z Materlą, czy z kimśkolwiek z KSW, bo to właściciele wybierają, dobierają zawodników i oni decydują, kto z kim będzie walczył. Także to jest po prostu podbijanie piłeczki.
Nakręcanie, nakręcanie. Natomiast ta walka byłaby jedną z bardzo ciekawych na polskim rynku i może takie pojedynki jak Burneika Ozdoba czy Burneika Najman nie musiałyby się odbywać na tych galach.
No może i tak, no ale tak jak mówię, no ja jestem po prostu podwykonawcą, jestem aktorem w widowisku, i który musi zagrać swoją rolę, jeszcze musi ją zagrać tak, żeby się spodobała publiczności i na tym się moja rola kończy tak naprawdę.
Kwestię dogadania, myślę, że na razie jest to odległa sprawa, żeby szefowie Federacji KSW i MMA tak się dogadali w tej kwestii.
W tej kwestii to musisz zapytać szefów Federacji KSW i szefów Federacji MMA, tak.
Na tej gali wystąpił również twój podopieczny zwycięstwa Szkoły Walki Drwala. Jak ocenisz jego występ? Czy widziałeś tą walkę?
No właśnie nie miałem okazji zobaczyć tej walki, ale z tego, co mówili chłopaki z jego narożnika, tak jak chciałem, żeby walczył, ze spokojem, z pełną kontrolą. Wiem, że miał tam jakiś lekki uraz wcześniej, on się odezwał po pierwszym ciosie, ale na szczęście jest wygrana.
A czy mógłbyś jeszcze powiedzieć coś o tej inicjatywie Szkoła Walki?
Szkoła Walki Drwala to program dla właśnie takich zawodników, którzy chcą gdzieś się pokazać, zabłysnąć, wypromować i myślę, że już w niedalekiej przyszłości będziemy robić kolejną edycję, także już dziś zapraszam do wzięcia udziału, bo są to pewnego rodzaju drzwi na to, żeby walczyć właśnie na takich organizacjach jak MMA, tak.
Tak jeszcze wracając do twojej osoby. 31 lat to dość młody wiek. Czy myślisz jeszcze, że możesz wrócić za ocean?
Kurczę, no myślę, że tak, no to wiek na razie tak naprawdę, jeżeli chodzi o wiek w MMA, to dla mnie zawsze wyznacznikiem takim wiekowym był Randy Couture, który ostatnią walkę stoczył w wieku 47 lat i dalej jest w szczycie, dalej jest w formie i nie rdzewieje, jak to się mówi.
Ozdoba Burneika, no wiele kontrowersji, a jak ty to widziałeś?
No ja się, słuchaj, nie znam na tego typu rodzaju walk, więc musisz zapytać ekspertów, wiesz, bo ja nie jestem w stanie nic powiedzieć.
W takim razie zapytałem ekspertów. Dziękuję ci za rozmowę, życzę powodzenia.
Dziękuję również, pozdrawiam.